Dzień dobry Państwu. Chciałem przedstawić drugi tom historii dziejów Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego, a okazja jest nie byle jaka, ponieważ w tym roku towarzystwo obchodzi jubileusz 75-lecia swojego powstania. Poprzedni tom ukazał się na 70-lecie towarzystwa i obejmował lata 1949-1961. Natomiast obecny tom, który wkrótce się ukaże, obejmuje lata 1961-1981. Taki zakres ten dziejowy wziął się stąd, że w 1961 roku towarzystwo uzyskało osobowość prawną, natomiast w 1981 roku działalność została na chwilę zawieszona ze względu na stan wojenny. Muszę powiedzieć, że <clears throat> tom, który w tej chwili napisałem, jest bardzo obszerny. Zawiera 300, prawie 300 stron, bardzo bogato ilustrowany. Zawiera szereg zestawień statystycznych, załączniki, aneksy. Jest nieco odmiennie napisany od poprzedniego, mianowicie jest bardziej narracyjno-faktograficzny. A wzięło się stąd, że dekadę lat 70. ubiegłego wieku byłem aktywnym działaczem towarzystwa, członkiem zarządu, kierownikiem salonu fotografiki, więc opisuję jak gdyby z pierwszej ręki to, co wówczas się działo. A była to dekada niezwykle owocna we wszelkiego rodzaju przedsięwzięcia organizacyjne, sukcesy artystyczne towarzystwa. Długo by wymieniać, ale tylko przypomnę, że w tym czasie Łódzkie Towarzystwo Fotograficzne podjęło inicjatywę organizowania ogólnopolskich sympozjów poświęconych sztuce fotografii, które odbywały się na zamku w Uniejowie. Inicjatorem przedsięwzięcia był ówczesny prezes towarzystwa, niezwykle zasłużony dla środowiska łódzkiego Zbyszko Rzeźniacki. W tym czasie towarzystwo również osiągnęło bardzo wysokie sukcesy na arenie międzynarodowej. Też by długo wymienić, wspomnę o jednej, mianowicie w 1972 roku ŁTF uzyskał miano najlepszego towarzystwa fotograficznego na świecie na Biennale Fotografii Artystycznej w dalekiej Brazylii w São Paulo.
Taki tytuł inne towarzystwa dwa polskie, mianowicie gdańskie i krakowskie, uzyskały dopiero po nas. Także możemy się pochwalić, że byliśmy pierwsi w Polsce. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, że nad kroniką pracowałem prawie 3 lata i mam nadzieję, że zebrany materiał i forma, którą zastosowałem przy opisie tych dziejów naszego towarzystwa, znajdzie uznanie wśród czytelników, którzy, no, mam nadzieję, że zapoznają się z dziejami towarzystwa, a które naprawdę warto znać. Jeszcze może dodam, że taka inicjatywa właściwie jest w Polsce po raz pierwszy. Żadne inne towarzystwo fotograficzne w Polsce nie ma takiej, nie pokusiło się o opracowanie takiej publikacji. My mamy w tej chwili 2 tomy. No, do zakończenia, do dzisiejszych czasów jeszcze przynajmniej trzeba opracować jeszcze kolejne 2 tomy, ale towarzystwo może się pochwalić, że jest pierwszym w Polsce, które ma tak szczegółowo opracowane dzieje towarzystwa. Życzę przyjemnej lektury.